Cześć, witajcie, jestem Lord, a to jest kolejny odcinek z gry Star Wars Battlefront. W tym odcinku zagram sobie Pogoń za droidami. Jest to tryb, gdzie musimy przejąć wszystkie droidy, a jest ich trzech. Kurde! Są trzy droidy, musimy je wszystkie przejąć i jest około piętnaście sekund na wygraną. Czyli tak, e, musimy zdobyć droida A, oni go przejmują teraz. E, tego trzeba bronić. To wiecie co... Nie, nie będę bronił, to będę atakował. O fuck. Kurde, znowu ten sam mnie zabił. Co skurwiel. Aha. No to wiecie, no prawdziwa akcja zacznie się dopiero w drugiej rundzie, co nie? Bo tu dołączyłem już do rozgrywki i nie wygramy. Ale powiem wam, że miałem jednego fraga na początku. A, no kurde. No jaka asysta! Jeny. Kurde, nawalone ich tam w jednym miejscu. Nie wiem gdzieś, może tutaj pójdę, może coś tu będzie. Był. Na fajny sposób na tym latał do wroga. Bo on jest fajny, że gat... O! O! Popatrzcie, ile zabiłem naraz. Jednego, no szkoda. Jeśli chodzi o ten, ten granat, to on, on jest słaby, najlepszy darowy. No może tak ład, że chcecie tak od ściany fajnie. Tak ja przyjąłem droida. Udostępnij, no nie będę tego udostępniał. Przyjmujemy. Teraz, teraz będą tutaj szli, więc ja się muszę już przygotować na obronę. O kurda, się wystraszyłem, Jezu! Wow. Plecy! A to mój. O fuck! No ty! Muszę się na ciebie zemścić. No co, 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 what the fuck, man?
D L czterdzieści cztery. Wiedziałem. Dobra, ale do D L trzydzieści cztery trzeba mieć na tyle niezłego cela. Trzeba nieźle opanować. No, trzeba naprawdę tą broń, tą broń nieźle opanować. Ponieważ ona jest trudna w obsłudze. Kurwa. Czy on tam H P już nie ma? A! O, ile tam jest? Ej, to się w ogóle ciągnie ta rozgrywka. Dołączałem i już było tak. Zostało, nie wiem, sześć sekund do wygranej i już przejęli. Ale i tam pierdzielne takie teraz. Kurzyłem się. Kurzyłem się. A! Kurde. Ale szczęście, oni już wygrywali. Kurde! Nie ten, czekaj, teraz muszę mnie zabić. Zakutafon. Jaka utrata. No ja pi- A w ogóle odblokowałem, patrzcie co odblokowałem. D L T dziewiętnaście X. Zawiodłem się strasznie na tej broni, ponieważ ona nie zabija na hita. Nią się nie da zabić na hita, bo ja zostałem mu dwa, cztery H P, coś takiego. Czyli jest to gówno. To nie zabijaj na hita, no. Na przykład była snajperka. Ja może kogoś zabiję. Pokażę, jak to wygląda. Jest tak, no jeszcze przegrana. Widzimy się w kolejnej rundzie. Może będzie lepsza. A więc jest kolejna runda. Jest, nienawidzę tej mapy. Nienawidzę. Ej, ja muszę broń zmienić. Jasna. Anielka, broni nie mogę zmienić. Ale powiem wam, no czy to jest ta broń, to jest gówno, no to zabiło na hita. A w ogóle nie wiedziałem, jak to jest pierwsza osoba, ale tak to, tak to się prezentuje. Yy, no taka snajperka, no widzicie. No ale snajperki są z tego, że zabijają na hita, a nie kurde. Jeszcze tam nikt nie zabił na hita. No i dupa, wiedziałem. To mnie ze strzelby zabił nawet. Czy ja mu się wydaje za przepustkę? Ta najlepsza jednostka, łatwa w obsłudze. No jak macie kurde złego cela, to i tak wam dobrze pójdzie. Albo kurde, jak mi to gościu.
They took a droid. Reacquire.
No mi dzisiaj coś fatalnie idzie. Wiecie co, ja chyba przed odcinkiem będę sobie grał te kilka rundek, żeby... Bo to co ja tu pokazuję na tych filmach to jest jakaś, jakiś koszmar. No mówię, no, no kurwa no. Serio? Ja jestem ofiarą. Wszyscy inni debile. Zabijemy. No wow. Kurde, no i czegoś nie zabiję. Znowu ten... O, tam coś jest. No przykro kolego, ja nie pomogę ci, jesteś poziom wyżej. A teraz ci pomogę. Przejmujemy. Szybciej, przejąłem. Uciekam. Chrońcie go tutaj. Słuchajcie, nie wiem skąd strzelają. A stamtąd. Bo. A. No nie! Poczekaj, no snajperkę wezmę. Ach. Jeden kill. Nie, mam trzy kille, sorry. Lepszy sposób. Ktoś się ten, z daleka ten to. A! Kuzyn na odcinek mi bił. <laughs> Dobra. Fucking mod shit. No nie! Spadłem. Ale tam widziałem typa. Gdzieś tu był. No był tutaj. Jestem pewien, że on tutaj gdzieś latał. What the fucking make shit? Chodź tutaj. No patrz, jaki on będzie uciekał i... O, jak mi przykro, jak mi przykro. Ty, tą bombę zbliżeniową dał tutaj do droida. Jak, jak w ogóle uda mi się tam dojść? Ta rozgrywka trwa dziesięć minut? Koniec zabawy, kurde. Koniec zabawy. Ha. Ale nie, teraz mi dobrze idzie. T dwadzieścia jeden, by tak myślałem, czy strzały i po mnie. Ile mu H P zostało? No taki rak.
Yep. Kurde. Nie. Fucking much. Haha, jaki rak. Ja to tak w ogóle w takim głupim miejscu dema, ten w to jeszcze wpadł. Po prostu jak trzeba być debilem. Ja też jestem debilem.
Find the last droid.
Co, co ty tu robisz? O, masz mało H P. Ja... Co? No co tu stał? No teraz będę zaczynał o dziesięć na dziesięć staty. Aaaa! Kurde, myślałem, że ucieknę. Znowu ten H Z pizza mnie tak wkurza. Boże, mi sobie idzie teraz. Szkoda, że nie ma rakiety. Tak jak było Battlefield Heroes. To można było tak fajnie się wybić do góry rakietą. Ale szkoda, że tą grę usunęli. Taka fajna gra była. Dobra, biegniemy, biegniemy, przejmowanie. Przerwanie serii zabójstw. Jestem pierwszy u nas. No nieźle. A w ogóle już długo jestem pierwszy. Praktycznie całą rundę. Wow! No trzeba tu, tu jest walka od kanionu do kanionu. Od wzgórza do wzgórza na dystans. No taka lipa tyle. A ta... A, zabiłem. Zabił dziesięciu wrogów karabinem laserowym. Taką serię też tyle razy zdobyłem. Wow. Headshot. A, nie zdążę granata rzucić, ale myślę, że tam było, na pewno byłoby dużo fragów.
Masowałem się, jakoś uciekłem. Wow! Zabiję mnie, zabiję mnie, wiedziałem. W ogóle kurde, zamiast w niego wcelowałem jakąś głupią skałę. Boże, jak ja zraczyłem. Chodź do ci się przejmę.
We're losing control of the last droid. Act swiftly.
Przejem, zaraz się schowam. A to będą chcieli, wiecie. Po niego iść, wyjdzie, granat. Dziękuję. Ohohoho!
Control of the other droid.
Headshot. Już piąty. szesnaście. O nie, tylko ma dwadzieścia, myślałem, że mam najwięcej. Haze pizza. No, chyba jest dobry jest, no. Jak on tak zabija? Fuck.
We must regain the droids at once.
Fuck. Patrzcie, Lord się wkurzył. Lord się wkurzył. Kurde, jak ja myślałem, za dobry. Akurat ten ciul musiał tu na drodze mi stanąć, przegrać. Akurat on mi musiał tu stanąć na tej drodze, jakby jakiś inny by tam go zabił. No fuck. Ale dwadzieścia pięć killi. Najlepszy gracz. Znowu ten. A mnie to tamten powinien zostać najlepszym graczem. W sumie też powinien zostać jako nagrodę, też mi dobrze poszło, najlepszy z drużyny byłem. Heh. Tak? Okej. A więc to było tyle w tym odcinku. Jeżeli chcecie więcej Battlefronta, nie zapomnijcie o łapce w górę. Trzymajcie się, do usłyszenia. Cześć!